Aby robot Roomba działał bez zarzutów, należy zadbać o takie elementy jak gumowe szczotki główne. Czyścimy je co najmniej raz w tygodniu lub po każdym sprzątaniu, jeżeli stwierdzimy, że, że jest to konieczne. Szczotka boczna do sprzątania w narożnikach i przy krawędziach. Tam czasami potrafią się nawinąć jakieś włosy, ograniczają ruch szczotki i warto je później usunąć. Również pojemnik na brud. Jeżeli mamy model robota bez stacji CleanBase, czyli tej, która oczyszcza automatycznie pojemnik na brud, warto raz na tydzień, raz na dwa tygodnie przemyć ten pojemnik wodą. Mamy tam zamontowany również filtr powietrza. Dobrze jest raz na tydzień lub raz na dwa tygodnie oczyścić go, po prostu postukując nim o kosz na śmieci lub zlew.